Gdzie ja jestem? Co tam robi jakiś ziomek w czarnej masce z kwadratem, ma problemy z rozpoznaniem płci? No chyba nie. Witamy w Squid Game w grze o przetrwanie. Macie do wygrania dziewięć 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 polskich złotych.
Ile?
Pierwsza gra to czerwone i zielone, zasady są proste, jakaś mała psychiczna dziewczynka będzie śpiewała, wtedy możecie się ruszać, a kiedy powie red light to macie się nie ruszać. Proste. Chyba żart. Siema, Noelo, od kiedy wy tu jesteście? Od tego samego momentu co ty, ale nas nie zauważyłaś. Aha. Ale teraz zajmijmy się tą grą. Właśnie stoję przed psychopatyczną dziewczynką z traumą, o której raczej nikt nie wie. Zastanawiam się, czy moje życie ma jakikolwiek sens. Możesz mi tak więcej nie robić, do zawału serca dostanę. Następna gra nazywa się sześć nóg, jednak jesteście tu tylko we trzy i więc trzy nogi. Gra ta polega na tym, że będziecie związane i będziecie musiały wykonywać zadania, aby przejść dalej. W T F, a tak w ogóle czemu wy obok mnie stoicie? Ja w to nie chcę grać, grajcie same, dacie radę, wierzę w was. Mi też się nie chce w to grać, chodź. A co ja mam zrobić? Po co te gry? Co ja mówiłam? Następną grą będzie mingle. W tej oto grze będziecie kręcić się na karuzeli i będzie leciała wtedy muzyka, po której wasz mózg będzie już zawsze ją pamiętał, jednak kiedy kiedy ta psychopatyczna muzyka przestanie grać, a karuzela przestanie się kręcić, musicie wejść do pokoi o określonej liczbie osób. Mam pomysł. Teraz trzeba wsadzić tą poduszkę do tej dziury pomiędzy drzwiami. Jak to ma zadziałać? Szybko chodźmy do tego pokoju. Co dalej? Zostajemy tu do końca konkurencji. Znowu to samo, mam dość, grajcie se w to sami. Halo taksi, masz przyjechać pod jakiś Squid Game, bo nas goni jakiś czerwony ludek z kwadratem na twarzy.